O! Cześć, wstałaś?
No.
Jak się spało?
W porządku.
Ja już częściowo śniadanie zjadłem. Z- zrobisz sobie sama, czy mam tobie coś zrobić?
Nie, ja sobie zrobię, a motocykle są przygotowane, wszystko git?
Tak, motocykle przejrzane, tutaj ciuchy przygotowane. Jeszcze się później dopytam ciebie, w jakich goglach i w jakich rękawiczkach chcesz jechać, ale to toaletę zrób i, i śniadanie.
Ja sobie... No, ja zjem sobie śniadanko.
Mamy, no spokojnie mamy godzinkę.
Okej.
No. Ej, co ty robisz? Miałeś porządne śniadanie zjeść, a nie kabanosiki wcinasz. Tu masz. Chociaż zjedz kanapkę z łososiem, serek wiejski. A co do picia? Herbatę ci zrobić?
Mm-mm.
Ta przerwa wakacyjna chyba trwała zbyt długo, już stęsknieni za jazdą na motocyklu. W końcu zaczęły się zawody. Jesteśmy teraz we Wschowej. No i zobaczymy po tych uda- udanych, długich wakacjach spędzonych nad morzem, jak, jak pójdzie Zuzi.
Jak baby, nastawienie?
No dobrze, jak zawsze. Jest okej. Pospałem dobrze. Start...
Zjadłeś tutaj śniadanie sobie, czy miałeś tam u Pauli?
Nie, nie, nie. Tam Paula mi zrobiła.
Super, super.
No i co, dziesiąta trzydzieści, przy... Start miał być o dziesiątej, będzie o dziesiątej trzydzieści.
A czemu się przesunęło?
Nie wiem. Nie wiem dlaczego. Zobaczymy. Później się dowiemy pewnie.
Mamy nożyczki? Ile potrzebne? I szesnasta dwadzieścia, ostatni. Uuu, to długo. Imprezę później zaczniemy.
Będziemy startowali, tak jak się to startowało lat temu ileś. Ty od dziecka pożyczyłeś, widzę, sto dwadzieścia pięć.
Nie, no sto pięćdziesiąt poważna pojemność jest.
sto pięćdziesiąt. Mi pożyczył jakiś tam motorek, dwieście pięćdziesiąt chyba, no to ale widzę.
Tą trasę coś widziałeś, czy będziemy to poznać?
No taśmowałem, to wiem, wszystko wiem.
Tak.
Jeździłem wczoraj skuterem, więc mam trochę handicap.
Aha. Da się skuterem przejechać?
Da się skuterem przejechać pięćdziesiątką.
No to spoko.
Dla dziadków są omijki, jak gdzieś tam jest trudnego, żeby się dziadki nie spociły za bardzo, bo to w pewnym wieku niezdrowe jest.
To w jakich butach jedziesz?
No w tych różowych.
To idę po nie.
Uff.
A gogle tak, z przyciemnianą sto procent, tak?
To nie są sto procent.
Nie?
Foksy.
A, Foxy. Dobra. Na zapoznawcze te weźmiesz
Tak.
i te rękawiczki.
Tak.
To elegancko.
Jak tam Zuzia po treningach?
W porządku.
Gitara?
Mhm.
Na tej prostej tu musisz pociągnąć. Dwa razy hamujesz do zakrętu. Naprawdę.
Nie kłamiesz?
Nie kłamię.
Wydawało mi się szybko.
Szybko było, ale dwa razy hamujesz. Tu byś urwała jakieś półtorej sekundy, to spokojnie.
A no faktycznie.
I pamiętaj start. Bardzo ważny jest tutaj, bardzo szybki start.
No.
Z mocniejszymi motocyklami jedziesz, więc tu będzie ważne. Trzymam kciuki.
Dzięki.
Powodzonka, idę na start. A ty, tatuś, jak tam przed wyścigiem?
No ja jak zwykle, to jakiś stresik jest, nie?
Stresik jest, tak.
Ale myślę, że będzie dobrze, będzie dobrze.
Tutaj podoła. Bardzo długi start, bardzo szybki.
Jeszcze dostała dobre wskazówki od ciebie, to,
Normalne.
to będzie dobrze.
Trzymam kciuki.
Ale nie jest aż tak ciepło.
Jest, to tobie się wydaje.
Nie, bo tak to bym się pocił mocno, ale...
Właśnie pocisz się.
O. Turban zrobiony.
One są najwygodniejsze, bo mnie ani nie obcierają, ani nic. Najlepiej mi się w nich jedzie.
No, taki materiał jest.
O matko.
Matki nie ma. <laughs>
Najpierw ręce.
No to najpierw ręce. Hop.
Ej, najpierw przód.
No to... Okej. Okay. O! Pęka w szwach. Okej. Nie uwiera nigdzie?
Nie.
Jest, chcesz na szyję? No, tata!
No, się, się kręcisz.
Jak Zuzia na przedostatnim okrążeniu pech, co? No kurde. Ale fajna, fajna walka.
A jeszcze zakręt wcześniej, to mówię, Boże, tylko się nie wywal, skup się ostatnie kółko. I nagle mi koło przednie zabrało, z kolei innej się wywaliłam. To teraz prysznic.
To teraz idź szybko się wykąp, weź zimny, schłodź, schłodź mocno cia... Na zdrowie.
O, na, na starcie super pomyślała, nie? Zobacz, te szybkie motocykle, pach, pojechała po dużym, ona po krótkim, trzecia.
No.
Super, super. Osiemdziesiątko z setkami na tym torze, ciężko, kurde. Fajnie.
Jeszcze jest drugi wyścig.
Oczywiście.
Teraz regeneracja i...
Jak tam poszło, Maciek, dzisiaj?
No jak poszło, jak poszło. No, dobrze mi się jechało, fajnie czułem dobrze się na motocyklu, ale zabrakło troszeczkę, nie? Te cztery sekundy e, zabrakło do, do, do pełni szczęścia. Mm, no.
A to trzy i pół czy dwa i pół?
Tak, trzysta pięćdziesiąt. trzysta pięćdziesiąt, no.
A dwieście pięćdziesiąt nie lepiej byś pojechał?
Ciężko powiedzieć, myślę, że podobnie bardzo. Bardzo podobnie, na pewno nie, nie chcę teraz mówić, że o, dlatego przegrałem, bo nie jechałem dwieście pięćdziesiąt, co nie, tylko że e, bardzo dobrze mi się jechało na motocyklu dzisiaj. Dobrze zawieszenie pracowało, opony super gryzły, e, wszystko, wszystko naprawdę było dobrze, byłem dobrze spasowany. No i tyle.
Ale wbrew pozorom takie miejsca były, gdzie było ślisko czasami, nie?
Bardzo ślisko, bardzo ślisko.
No takie zdradliwe, nieprzewidywalne, co?
No, było ślisko, było przy, miejscami przyczepnie, ślisko, było wszystko dzisiaj na, na trasie. Trochę korzeni, trochę kamieni. Na żyletki idziemy z Gabą, niestety on był dzisiaj górą, ale jutro też jest dzień, no i dam z siebie wszystko. Dzisiaj też dałem, jestem z siebie bardzo zadowolony. No mimo wszystko parę sekundek zabrakło, więc jest fajna walka. Naprawdę szacuneczek dla Gaby, że można powiedzieć u mnie na terenie dał mi radę.
W dniu dzisiejszym jestem e, z siebie zadowolona, e, aczkolwiek miałam dzisiaj dwa upadki, które e, spowodowały, że no, troszkę straciłam. W klasyfikacji sezonu jestem na pozycji czwartej, więc mam o co walczyć i dam z siebie wszystko na kolejnej, ostatniej rundzie.
Zamówiłeś sobie?
Nie.
Misiu.
Nie zamówiłem.
Bardzo przyspieszył, aż tak bardzo, że...
Zamów mi pierogi.
Nie ma już pierogów.
O, motherfucker.
A nie masz pierogów?
Nie ma. Chyba że dla was będą, bo dla nas już nie ma.
No to dla nas nie będzie też.
Ale to co, ty jesz frytki?
Podjadam tutaj chłopakom.
Super.
To co mam zjeść, powiedz mi?
Y, ja ci mogę zrobić sałatkę.
Sałatkę.
Sałatkę z pomidorami. Fit.
Też trochę, no ale no wiesz, sam na samej sałatce, bo nie pojadę.
Trzeba było się przygotować troszeczkę, albo trzeba powiedzieć, y, co bym ci mogła kupić.
Myślałem tutaj...
Albo nie chcesz zupki? Żurek jest na przykład.
Co no?
No to...
Cokolwiek. Może być nawet to, bo teraz jestem w takim stanie, że spali to wszystko.
No jak tor?
No trochę rozwalony, wiesz, wkłady tam rozjeździły, no ale tam dają radę dzieciaki, nie?
No na tym, na M X Poland oglądałem, to właśnie mówili, że mokro bardzo, tak? Jest yy, takie bagno.
Je, jest polane, tu jest, tu jest trochę bagna, właśnie było, bo to jeszcze z rana. Teraz po motorach widziałem, że troszeczkę lepiej. A tam z tyłu, no to piach i po kładach luźny piach.
No, gratuluję, jak młody pojechał, bo naprawdę ładnie.
A to dziękuję, dziękuję. Super, postarał się dzisiaj.
Bardzo ładnie, kurczę. Oglądałem, kurczę, walczył tam, przebijał się, fajnie.
No, grubo było. Znaczy grubo, no, żeby się nie przewrócił, byłoby lepiej.
Co byś chciał, baby? Żurek z jajkiem. Ogórkowy chyba wczoraj już miał, by miałeś.
Bigos jest?
Bigos to mój ci y, wolę dać, żebyś zagrzała Danusia.
Wiesz co...
No będzie mi przykro.
Kurde, ja chcę po prostu szybko coś zjeść.
Frytki, nuggetsy. Ja rozumiem, ja rozumiem, ale ta, tak, pierogów już nie ma.
Nieważne co. No to jest bigos, jest żurek z jajkiem. Na razie to wystarczy, później pojedziemy na kolację.
To żurek z jajkiem i ja ci zagrzeję y, tą, y, moje, mój bigos. Albo ty pójdziesz do pani już.
Ale nigdzie nie będę chodził.
No, no tak.
Weź, weź, weź. Dobra, idź.
Idę, idę, idę.
Idź.
Siema.
Hej.
Co tam?
W porządku.
E, a ty się tam wywaliłaś na tym os- ostatnim okrążeniu?
Tak, na ostatnim kółku, no. Zła jestem trochę na siebie, ale dużo nie straciłam, tylko jeden punkt, więc...
No bo widzę, no bo oglądam, oglądam i nagle widzę, że
No. Ale tak jest gorąco, że nie da się normalnie wytrzymać, nie?
czuję.
No, strasznie duszno. Gdyby było chłodniej i lekki wiatr, to było idealnie. A tak to nie mogłam nawet oddechu czasem złapać, nie?
Nawet chociaż troszkę chłodniej, ale żeby ten wiaterek był.
No. A jak tam wy kiedy przyjechaliście? Jak trasa?
No przed chwilą, ale dopiero z pociągu, tata nas z pociągu odebrał i, i już.
A.
Chodź, Burek. Pan wypakowuje motor.
E, dobra, ale jutro.
Ja muszę się iść przywitać.
E, szybki przywitanko i e, przeglądzik. Zdążymy?
Nie. Ja muszę się iść przywitać, spotkać się z Hanią, pogadać z Karolem. Wiktoria przyjechała.
A z Wiktorią się nie będziesz witał?
Nie. Tak, Wiktoria też będzie. Ale też jest, też, też jest w programie.
A, tu cię mam, aniołeczku. Tu cię mam, aniołeczku.
Też, też jest w programie, aczkolwiek...
Dobra, to ja się przywitam z Wiktorią, ty wyjmij motor.
Nie, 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 nie. Pan nie zrozumiał mojego planu.
No, nie zrozumiałem.
To miało być na odwrót.
Aha.
Dobra, poradzi sobie pan z tym motorem, nie? Ja się idę z Wiktorią przywitać.
Spoko.
Na razie.
Narty.
Zbieramy się. Zakładaj. Słucham?
Skarpetki.
Dobra, ja ci zaraz dam skarpetki, tylko... Yy... Dawaj, Jachu. Jak nastawienie?
Hmm. Dobrze.
Mistrzem świata jesteś, nie? Pewnie, że tak. Te rękawiczki. Dawaj. Cyk. Zakładaj. Drugą. Będzie elegancko. Pogoda ładna się zrobiła, zobacz. Kalesony. Będzie elegancko. Kto jest mistrzem świata? No. Koszulkę tą czy tą drugą?
Mhm.
Skarpetę masz drugą? Zakładaj. I zbieramy. Masz opaskę na rękę? Moją? Jedna tylko? No. To ja nie wejdę.
Powodzenia, Jasiu, będę kibicować.
Mhm.
Gazu trzymaj.
Treningowy dzień zaczynam od szybkiej rozgrzewki, a to wszystko dzięki Wiktorowi Sobiechowi, który gdzieś wytłumaczył mi, jak bardzo ważna jest rozgrzewka i teraz rozgrzewam się przed każdym treningiem. Poza moją miejscówką, na której bardzo dobrze się bawimy, lubię też czasami wpadać tutaj pojeździć do Ostródy. Jest to naprawdę dość piaszczysty tor. <laughs> Czasami moje małe kółeczka w, w pitbike'u nie dają rady. Mimo to dobrze się tutaj bawię i czuję, że zrobiłam bardzo dobry trening.
I co? Gotowe?
No, ja tak, motor tak, ty nie.
Czyli standardzik, dobra.
Ogarnij się, rób coś. Młody człowieku, działaj.
No majtki mam. Skarpety też powinny być.
W stringach dzisiaj nie jedziesz?
Nie, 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 w stringach jeżdżę tylko jak jest błoto i upalne dni.
Nie, okej, okej.
O, elegancka skarpeta.
Dobra. Nie wąchaj, bo jest kontrola antydopingowa dzisiaj. I to mogą wykryć, nie?
To jest naturalny doping.
I nie wieszaj tego na nie wieszaj tego na motorze, bo kierownica się zaczęła uginać.
Endorfina.
Dawaj.
Ale co?
Ubieraj się.
Ale naprawdę?
No ej, no raczej, nie?
O nie, bo ja tu muszę, wie pan, to przyniesie pan tubę, bo bez muzyki to ja się nie ubiorę.
Weź chociaż te gacie załóż i te skarpety z dwa dwadzieścia jeden.
Tubę niech mi pan przyniesie, bo bez muzy to się nie da.
Biegnę, już się rozpędziłem.
A myśli pan, że jakbyśmy się ubrali tak samo, to mógłby pan jechać za mnie?
To, to by zaczęło być podejrzane.
Że co, że para?
Para godnych obywateli.
Przestań, to lipa, kicha jakaś by była, mówię ci.
W sumie racja, jakby mi pan takie czasy słabe zrobił, to by było w ogóle była lipa. Spoko, ze mną pan przeżyje. Ze mną pan przeżyje.
Przecież, że tak. Jak dobrze liczę, to trzynaście lat z tobą przeżyłem.
Najgorsze trzynaście lat mojego życia.
Co prawda bez psychologa się nie obyło, nie? Kilka wizyt musiałem zaliczyć.
Z dwóch stron zaznaczmy, też jestem parę stówek w plecy.
Jachu, słuchaj, wcelowaliśmy z ustawieniami.
Znaczy, uważaj, uważaj.
Mamy dobre przygotowane zawieszenie, co świadczy o dobrze wykręconym czasie. Zgadza się? Dwie sekundy to jest przepaść dla rywala. Teraz zostało nam tylko przypilnować linię. To, o czym żeśmy rozmawiali. Jak idziesz po tunelu, w lewo, tam daleko skok, potem ta trumna, nawracasz po swojemu i potem jak jeden wyskok na płaskie, to tam pilnuj do prawego, do małego musisz iść, naokoło nie możesz jechać, nie?
No tam i tak jadę na małe.
Dobra, i potem jest trumna i tam idziemy na duże. Bo po małym za długo się motor stamtąd wy, wy, wyciąga, kumasz? I potem idziemy w prawo po małym już, bo tam jest fajna ścieżka. Oglądałem teraz na telewizorze, jest wszystko ok, nie?
No dobra. Ładnie ten. Te skoki, Jasiu, co są przed depo, te takie, to na maksa na siekierę, nie?
Tak, lądujemy na tylne koło z gazem, wiadomo. Ale co ja ci chciałem jeszcze powiedzieć? Jaki masz plan na start?
No, żeby pierwszy.
Tak, ale z którego pola idziesz?
Yy, trzy piąta od prawej.
Piąte od prawej, bardzo dobrze. Przeciągasz, stara nasza zasada. Oni zamykają gaz, a ty robisz jeden, dwa, trzy i dopiero zamykasz, nie? To, co robiłeś na y, próbach startów. Jak zamykałeś gaz przy chorągiewce, było wszystko ok. A jak już zamknąłeś przed, no to jest koniec. Wiesz, gdzie on z chorągiewką stał, nie? To tam zamykasz gaz. I wtedy rany Chrystusa. Ratujesz się, żeby skręcić. Gazem oczywiście, nie?
No, las super. Las mi się bardzo podoba, mimo że chyba do teraz go do końca nie pamiętam.
Ja też.
Ale tutaj to dwójka za mocna na tym motorze, co mam, na te, te przeszkody pierwsze. Trójka to jest taka, że niby on jedzie, niby nie jedzie. Ale już potem jak się...
Nie wiadomo, kiedy zgaśnie.
Tak, tak, a już się potem z tej, z tego, z tej cegielni śmiesznej wyjechało, to już było okej.
Kurczę, który on jedzie? Trzeci, nie?
Trzeci.
Trzeci jedzie.
Jasiu tam atakuje.
Nie, no Ostap to zobacz, jak, jak odjechał.
Atakuje, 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 atakuje. Czekaj. Poczekaj.
A już niewiele, już niewiele mu brakuje, zobacz, atakuje go. Ju, jeszcze kawałek! Zobacz, zobacz, prawie go ma! Prawie go ma!
Jest! Jest!
Leci.
A kurde. Dobrze, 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 tak ma jechać, tak ma lecieć.
Kurczę! Tak?
No. Dobrze, dobrze, dawaj, dawaj! Jedziesz, jedziesz! Maksiu, spokojnie!
Jachul! Brawo! Brawo!
No, to brawo!
Masz złota, brawo!
Jachul, tam na dublach podobno, tak? No to, bo ty, Jasiu, no nie możesz się czaić. Jeżeli masz na plecach przeciwnika, nie możesz się czaić, musisz agresywnie ich wyprzedzić. No, tu wujek mówi, że ty żeś tak się czaił i Komosa był daleko z tyłu i cię wyprzedził. Dalej tak, gratuluję, bo i tak do końca nie odpuszczałeś, atakowałeś, super.
Jedziemy.
Nie wiem, jechał trzeci, a teraz jechał, nie wiem, daleko. Gdzieś pierdylnął chyba.
Jedź, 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 jedź! Spacer jak na bulwarze.
Ale on ze startu był trzeci chyba, nie? Czwarty.
Ale tu był czternasty.
Wiem, że dałem z siebie wszystko, więcej bym nie mógł z siebie wykrzesać, także rzadko jestem z siebie zadowolony po zawodach. Dzisiaj nie dość, że dwójka na, na pucharze, to mimo wszystko jestem zadowolony.
Dzisiejsze zawody znowu w kratkę, dużo pecha. No jazdę uważam całkiem pozytywnie. Pan Daniel mówił, że jazda w porządku, trochę gleb i no zawody zakończyłem z, nie wiem, bólem nogi. Zobaczymy zaraz w szpitalu, czy coś się stało. Ale no nic, pozytywnie. Za tydzień się widzimy na kolejnych zawodach, nie poddajemy się. Yo.
Wyścigi były bardzo emocjonujące. Myślałam, że uda się Jasiowi prześcignąć Maxa Komosę. No niestety nie udało się, ale i tak stoi na podium, na trzecim miejscu. Jesteśmy bardzo zadowoleni i dumni z niego.
No syneczku, gratuluję. No teraz jeszcze tylko Olecko zostało, tam jak dobrze pójdzie, to może i skoczysz w generalce na drugie.